Pamiętacie gościa, który miał 0 pucharków, a miał Dynamike'a? Dzisiaj mamy kolejnego takiego typeczka, który też ma 0 pucharków i ma postać, która jest w alei pucharków, no za sporą liczbę w sumie pucharków. Wiem, że trochę masło maślane, ale zaraz wszystko wam wytłumaczę co i jak. Naprawdę będzie to mega ciekawy odcineczek, więc jak możecie, zostawcie na wstępie łapeczkę w górę. Dawajcie ziomeczki, wbijamy tutaj ponad 2000 lajkaczy, wiem, że jesteśmy w stanie to zrobić. Ten typeczek, którego wam pokażę, ma 0 pucharków, więc zróbmy tak, że jedna łapka w górę to jeden pucharek dla niego, żeby troszkę ziomeczek się ucieszył, bo taki trochę biedny, wiecie, no 0 pucharków to nie za dużo. Oprócz tego możecie zostawić subika na moim kanale, bo jest nas już coraz więcej, dawajcie, dołączajcie do nasowej armii, lecimy, lecimy. Oczywiście nikogo nie zmuszam. Jeszcze jak chcecie, żebym przypił wam serducho, to napiszcie mi w komentarzu, jaka była wasza pierwsza legenda w Brawl Stars. Wiem, że niektórzy mogą nie mieć legendy, więc wtedy po prostu napiszcie, że nie macie ani jednej legendy. Ja nie będę przedłużał już tego filmu, no i przechodzimy do tematu. A więc okej, na początek muszę sobie wpisać ID tego klubu, więc dajcie mi chwilkę. Jak widzicie, tak ono się prezentuje, jakby ktoś z was chciał sobie sprawdzić, to wpiszcie sobie hashtag P8VV2L. No i klikacie szukaj i wtedy wam wyskakuje taki oto klanik. Ogólnie z tego co wiem, to zazwyczaj kody klanów są dłuższe, ten jest taki krótki jakiś, ale to może dlatego, że dawno został założony, a raczej na pewno dlatego, bo patrzcie, ten ziomeczek, jak widzicie, Maverick, taki ma nick i ma 0 pucharków. No i wchodzimy sobie teraz w zadymiarzy i ma ich dwóch, i ma Jessie, która po prostu była do zdobycia w alei pucharków, ale właśnie żeby ją zdobyć, to trzeba było mieć jakąś tam liczbę pucharków, a ten gość ma 0, więc o co chodzi? Ogólnie tak jak właśnie w poprzednim odcinku z Dynamike'iem, ten typeczek grał pewnie jak była beta gry Brawl Stars, było to dawno, w 2018 roku bodajże, no i wtedy właśnie postacie dropiły, które były w alei pucharków, dropiły normalnie ze skrzynek, jak ktoś sobie na początek doładował gemy. I tak właśnie ten ziomeczek musiał zdobyć tą Jessie. No jest to naprawdę mega dziwne, w ogóle jak macie jakieś takie inne konta, na których ktoś ma jakąś postać z alei pucharków, a ma 0 pucharków, no to śmiało mi podsyłajcie, też może postaram się o tym nagrać, bo jest to naprawdę ciekawa sytuacja. I teraz sobie scrollujemy i zobaczymy po prostu, gdzie jest Jessie. Z tego co pamiętam, ona jest chyba za 500 pucharków. Tak, dokładnie, Jessie odblokowywało się za 500 pucharków, no a tamten typek miał 0. No więc właśnie jedyne wytłumaczenie, jakie jest dla tamtego typka, to że grał on po prostu za czasów bety, grał dawno w Brawla, no i wtedy można było ją normalnie dropnąć ze skrzynki, ale to i tak musiał mieć ten gość w ogóle farta, że ją trafił, nie? W poprzednim odcinku z tej serii właśnie pokazywałem wam gościa, który miał Dynamike'a, miał 0 pucharków, więc jeszcze ciekawiej. Ciekawe, czy będzie jeszcze ktoś taki na przykład, kto będzie miał tutaj Bo, a ma 0 pucharków. Jak znacie kogoś takiego, to śmiało mi podsyłajcie, bo to na pewno będzie bardzo ciekawe. I jako że jest odcinek o Jessie, no to muszę zagrać nią jeszcze jedną giereczkę. Standardowo robimy tak, że jak ja przegram tą giereczkę, tak dosyć szybko padnę, no to wtedy robię jakieś wyzwanie od was w kolejnym odcinku, dobra? Ja pozwólcie, że wezmę sobie czerwony smok Jessie, a jakbym przegrał, to napiszcie mi teraz w komentarzu po prostu jakieś ciekawe wyzwanie i postaram się zrobić je w kolejnym odcinku. Dobra, klikam graj, żeby nie było, muszę zająć co najmniej czwarte miejsce w tej gierce, inaczej robię wyzwanie od was. Mam nadzieję, że mi się uda, bo no inaczej będzie słabo. Gram z jakimś ziomeczkiem, który jest nitą i chyba to jest Rusek, więc nie za dobrze to świadczy, ale Dajmy szansę, może będzie dobry, nie skreślajmy każdego. <laughs> Teraz może będzie lepiej z ruskim. Oczywiście nie, że ja coś mam do Rosjanów, bo wiadomo, ja każdego szanuję, nie można tak patrzeć, że ktoś jest z jakiegoś kraju, to się go wyzywa czy coś, bo to tak się nie robi, to jest rasizm, to jest złe. Tego tak nie róbcie z nikim, tylko po prostu wiecie, ja o właśnie o tym mówię, ja jak gram z kimś i widzę, że ma nick rosyjski, to zazwyczaj przegrywam, dlatego po prostu <laughs> tak mi to wygląda, ale no. Teraz ten ziomeczek też nie jest najlepszy, jak widać, bo już deadnął, a i muszę uważać, bo ta Piperka tutaj widzę, że naprawdę się czai. Okej, robisz to tak? Oj, to był twój błąd, Piperko, dostań, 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 dostała. Zabiłem ją, Essa, widzisz? Tak się gra, ziomeczku, widzisz, jak kieruje? Bardzo ładnie. Ej, czekajcie, bo ja powiedziałem, że czwarte miejsce, a chodziło mi o to, że drugie miejsce, bo ja zapomniałem, że gram duo, a nie solo. No dobra, no to musimy zająć drugie miejsce, żeby nie było. Kurczę, mordko, nie kampimy w krzakach, to nie jest taka taktyka. Ja wiem, że tak lubisz grać, ale widzowie tutaj muszą mieć ciekawą gierkę do oglądania, a nie, że sobie będziemy siedzieć i kampić w krzakach. No mordo. Halo, przecież to jest Brawl Stars, tutaj trzeba się bawić gierką, a nie. <laughs> O nie, ten Leon ma 9 cubów, ja uciekam od niego i tu jest jeszcze Piperka. Ja się serio cykam. Oła, dobra, od nich rzeczywiście chyba warto odejść. Gdzie jest trzeci team, bo my musimy ich rozwalić, bo inaczej z tą Piperką to będzie ciężko wygrać. O właśnie, tu jest Leon i cię dojechał. No gościu, nie daj się tak zabijać ciągle, bo ja tu muszę cię ratować cały czas. Jeszcze ta Piperka ma ulta, no nie. No przecież ona mnie raz trafia i mnie nie ma. <laughs> A więc niestety zająłem trzecie miejsce, dlatego po prostu napiszcie mi w komentarzu jakieś ciekawe wyzwanie, ja postaram się je zrobić za niedługo w jakimś odcinku. A teraz będę się już z wami żegnał, odcinek trochę krótszy, ale myślę, że był w miarę ciekawy. Pamiętajcie o zostawieniu łapeczki w górę oraz subskrypcji na moim kanale, wbijajcie na mojego Instagrama Torii, tak samo jak na Facebooka Torii Kontakt, bo tam się dużo dzieje, możecie ze mną pisać. Polecam też wbijać na Snapchata oraz na mojego Discorda. Do wszystkiego macie linki podane w opisie. A teraz żegnajcie, widzimy się w kolejnych filmach. Elo!